Nasza ratownicza część, znana dobrze z dzieciństwa, chciałaby pomóc za wszelką cenę wszystkim dookoła. A ja zapytam przekornie, jak ty się masz? Pomogłaś już sobie? Wyciągnęłaś już swoje życie z bierności, stagnacji lub permanentnego dźwigania? Czy możesz kogokolwiek uratować, jeśli nie pochyliłaś się jeszcze nad sobą? Nikt nie wychodzi z traumy bez zatrzymania się przy niej. Jestem tu, żeby ci uświadomić, że możesz inaczej. Możesz sobie pomóc. Możesz uwierzyć, że za twoimi chmurami jest słońce. Mimo że go jeszcze nie widzisz. To, że nie widzisz dla siebie przestrzeni do rozpędu, nie oznacza, że tej przestrzeni nie ma. Taką zaburzoną percepcję spowodowały zinternalizowane krzywdzące przekonania, wielokrotnie niezaopiekowane zranienia i ograniczające strategie przetrwania, które zostały przeciągnięte z dzieciństwa do twojego dorosłego życia. Jest życie poza traumą. Poza traumą jest życie. Życie prawdziwe. W traumie przypominamy bardziej żywe trupy, a nie ludzi.